Opowiadała właśnie Pani na ramówce podczas live'u, że były w Irlandii randki w ciemno. Jak to Pani wspomina?
To było cudowne doświadczenie, naprawdę. Przyznaję, nie miałam nigdy randek w ciemno, nie miałam takiego doświadczenia na swoim koncie i trochę niechcący stałam się bohaterką tego odcinka programu. Długo by opowiadać, po prostu zobaczcie. To będzie odcinek, który będzie miał emisję 29 września. Uwaga, teraz nowa godzina emisji w niedzielę, w samo południe, czyli o godzinie 12 w każdą niedzielę od 1 września. I to było świetne. To było w ogóle wyjście poza moją strefę komfortu. To było coś zupełnie innego. Coś, czego efekty widzowie oczywiście zobaczą, ale dla mnie to była lekcja, jak to jest, kiedy ktoś cię zupełnie nie zna i startujesz od zera, tak? Przychodzisz, nie wiesz, jak ktoś wygląda, nie wiesz, czym się interesuje, nie wiesz, czym się zajmuje i zaczynasz poznawać tego drugiego człowieka. I jak się okazuje, to jest właśnie recepta na budowanie związków. Niczego nie zakładać, nie mieć wyobrażeń na temat ludzi, otworzyć się zupełnie, nie klikać na portalach społecznościowych, bazując tylko, prawda, na fotografii, czy swipe left or right, tylko zaciekawić się drugim człowiekiem. Więc piękna, piękna lekcja o miłości.
Czyli poleca Pani każdemu spróbowanie pójścia na taką randkę w ciemno i sprawdzenie, jak się odnajdzie w takiej sytuacji?
Tak, nie musimy tego nazywać randką nawet, możemy to nazywać spotkaniem z drugim człowiekiem. Dzisiaj coraz częściej, szczególnie młode pokolenie, ale nie tylko, chcemy tylko pisać do siebie wiadomości, tak, żeby tak było bezboleśnie, że nie trzeba sobie spojrzeć w oczy. A ja zachęcam jednak do tego, żeby być tu i teraz i żeby patrzeć sobie w oczy, żeby widzieć, jakie nasze słowa wywołują emocje i naprawdę żaden system online tego nie zapewni.
Mówiła Pani, że Pani uczestniczyła w tych randkach w ciemno. Czy możemy powiedzieć, że jakieś uczucie się tam narodziło, czy dowiemy się tego dopiero w programie?
No właśnie to zostawię jako ciekawostkę dla widzów. To się okaże dopiero w programie, ale mogę powiedzieć, że było wesoło. Bardzo. Dla mnie. Ale myślę, że dla widzów też.
Czyli było wesoło, ale czy możemy powiedzieć, że Pani jest po tych randkach szczęśliwa, zadowolona, że nie było jakiegoś takiego... No bo często ludzie, nawet jak się nie znają, nie pasują do siebie, po prostu, tak jest.
No dobra, i co z tego? Właśnie to jest świetne. Jakby ja jadę na krańce świata i czasem spotykam kogoś innego niż myślałam, że spotkam. No właściwie tego się nauczyłam, żeby nie zakładać, tak? Nie tworzyć sobie obrazów, nie jechać z tezą. I teraz mówimy tu o moich wyjazdach na krańce świata, ale to dotyczy każdego napotkanego człowieka. Widzisz kogoś i po tym, jak wygląda, wymyślasz sobie 100 historii na jego temat. A cała rzecz polega na tym, żeby naprawdę zdjąć to wszystko i stanąć w prawdzie z samym sobą, ale też z drugim człowiekiem.
Więc jakkolwiek górnolotnie to brzmi, to jest najwspanialsza rzecz, że tak, czasem okazuje się, że nam nie klika, czasem okazuje się, że nie ma tego flow, ale i tak jest wspaniale, bo jednak spotkanie kogoś, zobaczenie innej perspektywy, czasem zderzenie się z zupełnie innym spojrzeniem na świat wciąż jest dla mnie rozwijające.